Witam serdecznie wszystkich hodowców i hodowczynie w Polsce.
Witamy wszystkich, wszystkie hodowczynie, wszystkich hodowców.
Witamy serdecznie.
Przed kamerą stoją dwie osoby, które nie muszę przedstawiać z tego względu, że Andrzej Michał Wiosna to postać w sporcie gołębiarskim, która od lat, naprawdę od lat jest znana. I panie Andrzeju, przede wszystkim wasze gołębie przyczyniły się do ogromnych sukcesów w innych hodowlach.
No, można tak powiedzieć.
Jak sezon 2024 u was?
No, dobry sezon. Mieli prawdopodobnie w okręgu katowickim drugie miejsce w maratonie i w B, ale które jeszcze nie wiem dokładnie, bo teraz będą dopiero wyniki i zobaczymy, ale też na podium prawdopodobnie, nie?
I w B. No i w kategoriach wszędzie dosyć wysoko.
I w rejonie drugi, w oddziale kategorie oprócz A wszystkie wygrane. Z dalekiego lotu myśmy mieli 8 pierwszych w oddziale z maratonu.
W oddziale z maratonu.
No
W ogóle z maratonów gołębie fajnie szły w czołówce.
no, bardzo fajnie szły z maratonu.
Z pierwszego chyba w 50 w oddziale było, z drugiego były 3 pierwsze, piąty, no.
No i procentowo tak dosyć dobrze leciały, nie?
Okej, no to może zadam inne pytanie niż zawsze. Gdybyście mieli dzisiaj wymienić 5 gołębi waszej hodowli numer 1, to jakie to są gołębie? Bo no, robimy jako portal aukcyjny PIGEBOOK dla was aukcję. Wiadomo, że te gołębie tam gdzieś się pojawiają. Charakterystycznym faktem jest to, że wasza hodowla, rodowody, które posiada, no nie są tak szczegółowo opisane z punktu na przykład na te rodowody, którzy inni hodowcy wystawiają. I na dzień dzisiejszy takie 5 najbardziej topowych gołębi rozpłodowych w waszej hodowli. Jakby mógł pan, albo Michał nawet wymienić, bo
Te, które żyją, czy które są w tyłach teraz
bym powiedział, że chyba nawet te, które może żyją, bo te, które są z tyłu w rodowodach, no to ludzie znają te
ale dziadkami, no to znają, bo dużo jest opartych na tych gołębiach, co już te dziadki są, niektórych już nie ma, nie?
daleko w papierach, ale no.
Ale
Dokładnie. A na dzień dzisiejszy takie top 5 gołębi?
<laughs> dużo.
Znaczy się te gołębie się powtarzają, tak to trudno powiedzieć, ale najlepiej wyszły tak Olimpia 03, razy te stare Jansyny od Gris Petersa, ta linia 019, kapitalne gołębie, później Gabi Vandanabele, co myśmy kupili od Detra, no to są gołębie takie, ale te krzyżówka wszystko, to są te moje lotniki, to są uciągnięte w krzyżówce, nie? No to przeważnie jest Olimpia 03, Gabi Vandanabele, tam nawet jest od Drapy gołąb z 03 roku, tam wmieszany w te gołąbki.
Mamy zaraz w rozpłodzie aktualnie takie świeże lotniki, parę lat, co wycofane z lotu do rozpłodu, nie?
Geriksy też, nie?
No tam teraz będą na aukcji gołębie też. Tam jest aż 70-70, najlepszy lotnik oddziału były 24-02, 60 konkursów za 6 lat, 24-19, 24-50, no
24-19.
Właśnie o to mi chodziło, o takie gołębie, bo to jest taki nowy narybek trochę w rozpłodzie.
bardzo dużo lotników jest takich, co są prowadzone do woliery, nie?
Nie, to nie jest, to jest uciągnięte ze starej linii, lotniki wyciągnięte do woliery, nie?
To są ze starych linii, ale lotniki takie 6-7-letnie, nie?
Tak, ale chodzi mi o to, że to są gołębie, które u was wcześniej były asami lotowymi i przez to, że one już miały swój wiek, przerzuciliście
No. Tak.
No, do woliery, nie?
do woliery.
Tak, tylko że one się wywodzą z tych starych linii, nie?
No.
Vandenabele, Getle stare jeszcze.
No i przede wszystkim Geriksy. Bardzo dobre są Geriksy. Z Gladiatora I tego lwa, to są bardzo dobre gołębie z naszymi pokrzyżowaniami.
No i Olimpia 03, nie?
I Olimpia 03, kapitalne gołębie.
Przede wszystkim takie najświeższe chyba gołębie to Olimpia 03, tak, co wprowadzone były, no to już też 10 lat będzie, ale
Leo Herman. No ale to już najlepszy, no to spasowało Olimpia 03 Leo Herman, nie?
a razie te stare gołębie, getle tam gdzie ten dziki jest, nie, to super spasowało te gołębie.
Ja troszkę stojąc przed kamerą, cały czas nasuwa mi się jedno pytanie, bo panie Andrzeju, za wami no są gołębniki, jak ja to nazwałem, jedne z najpiękniejszych, jakie mogą być. Dlaczego? Bo są najbardziej funkcjonalne od lat, co nie? Ale moje pytanie brzmi, ja troszkę zwrócę teraz kamerę. Tam w tamtym miejscu, zobaczcie, hodowcy, jest tylko mały zalążek tego, co chyba 2 albo 3 lata temu postawiliście.
Nie, 4 już to tak czas leci, nie?
4 lata. I chodzi mi o to, z których gołębników najlepsze sukcesy idą? No bo macie te stare swoje gołębniki od dziada, pradziada, które już tu chyba 40 czy 50 lat stoją.
No. No, no.
No a tamten gołębnik, ten nowy, jak się sprawdza?
No, rewelacyjny. Mówię, w tym roku tam było 25 młodych gołąbków i jeden gołąb młody zginął. Stare leciały tam najlepiej procentowo i nie wiadomo dlaczego. Te same gołębie są w tych starych gołębnikach, a nie lecą tak jak w tamtym gołębniku.
Mnie się wydaje te przenoszenie, tam nie były młode przenoszone gołębie.
Nie wiem.
Tam są gołębie, jak się wychowią i są w tym samym gołębniku.
Mhm.
I mnie się wydaje, przy przeniesieniu rocznego gołębia roczny ma trochę zawahanie gołąb, dopiero dwuletni.
No Paweł Mędryca o tym już też mówił, nie?
A taki gołąb, który jest tam, gdzie wychowany, tam, gdzie leci jako roczny, dużo lepiej lecą te gołębie.
Że on trzymie gołąb.
Tak zauważyłem, nie? Może się mylę, ale mi się wydaje, że tak to.
No, ale młode nie były tam, tu były dane i tam były dane. Nika nie były przeniesione.
Ale tam były, tam od młodych leciały, nie?
Ale nie, ja mówię o młodych gołębiach. Tam jeden gołąb zginął. Dlaczego? Nie wiadomo.
Na ile sztuk?
Ale one też na młode, no.
Na 25.
No 25 tylko jeden gołąb?
Jeden gołąb zginął. W tym roku, nie, mówię o młodych gołębiach.
Przez cały sezon? Ale przez cały sezon młodych?
Przez cały sezon młody.
Wow.
No.
Gdzie w sumie jest bardzo trudny sezon.
No, a tam mi trochę więcej zginęło, nie? I te same gołąbki, to jest ciekawe, nie?
Gołębnik a gołębnik.
No.
Okej, panie...
Może i być położenie, bo tu mamy studnie, tu mamy żyły, skrzyżowanie żył wodnych. Nie wiadomo, trudno powiedzieć, nie? Do końca życia się człowiek uczy, nie wiadomo.
Okej. Oczywiście.
No,
Panie Andrzeju, mówimy, że sezon 2024 udany. To znaczy, że tylko czekamy na tą weryfikację okręgową i tam niewiele brakuje, bo tak naprawdę teraz, żeby te wyniki były klepnięte i te sukcesy są bardzo duże, takie nieoficjalne wyniki, no to można powiedzieć, że cały czas ścisła czołówka.
no udany, no. Tak, tak. Tak. No w tym roku nawet jeszcze lepiej jak inne lata, nie?
W tym roku bardzo mało kiedy, tak jak w tym roku, bo <laughs> tam byłem 3 razy w trójce. Wiadomo, że te gołębie się powtarzają, że to będzie zweryfikowane, że prawdopodobnie jak wyniki będą aktualne, to prawdopodobnie drugi w maratonie i drugi w B, nie? Jak będzie wszystko tak, no
Pięknie.
No, zobaczymy.
a... No i w dziesiątce chyba też tam w jakiejś kategorii jeszcze, w C chyba, nie wiem dokładnie teraz.
Okej, no to jeszcze jedno pytanie, dość istotne. Ja waszą hodowlę odwiedzam od 7 lat.
7 albo 8 lat, bo jeden z pierwszych materiałów wideo, jakie kręciłem z firmy PIGEBOOK, to właśnie był w waszej hodowli. I panie Andrzeju, standardowe pytanie, które chyba bardzo często na filmach pada z waszej hodowli. Suplementacja w waszej hodowli wygląda zupełnie inaczej niż w każdej jednej innej hodowli. Chodzi mi o to, że wy jesteście osobami, które hodują gołębie w sposób bardzo mocno naturalny, czyli codziennie trzecie chrzan, codziennie trzecie buraki, warzywa.
Warzywa wszystko, no.
Jak to wygląda? Taka codzienność u was, czyli może Michał nawet jakby mógł to opowiedzieć, bo wiem, że jak na przykład u was ilokrotnie jestem i odwiedzam waszą hodowlę, to Michał powtarza: Wiktor, własne pole, własny ogródek, wszystko sadzimy, wszystko sami naturalnie.
No. No.
Jest to dużo roboty, wiesz, to jest bardzo pracochłonne, nie każdy ma możliwość, żeby takie coś zrobić przede wszystkim, nie? Bo hodowcy pracują, to jest, ale jest to klucz, duży klucz do sukcesu mi się wydaje. Na dłuższą metę te gołębie są witalniejsze, tylko ta praca, systematyczność, bo ja uważam, 2 razy w tygodniu to nic nie daje, nie?
No i dziennie gotuję 5 litrów herbaty, nie?
To musi być dziennie. Dziennie herbata, tylko ona jest
5 litrów herbaty?
Herbaty gotuję, ale taką, wiesz, gęsiejszą, a później to z wodą rozcieńczamy, nie?
rozcieńczana z wodą.
No dobra, a co idzie do tej herbaty?
Dzień w dzień. Dajemy,
Też 6 rodzajów herbat, wiesz, do ludzi takie.
hurtowni to bierze.
Na rzęsistka, na drogi oddechowe, każda herbata ma jakieś tam właściwości, nie? Ja się to tak sam opracował, żeby to tak jakoś miał ręce i nogi, nie? Żeby każda herbata coś tam załatwiała jakieś.
Dobra. I ile razy w tygodniu, tak?
Cały czas.
Dziennie.
Codziennie?
Tylko to jest wodą rozcieńczane, nie?
I no, że to jest rozcieńczone w 30 litrach, te 5 litrów gęsty, nie, herbaty.
Gęsta herbata gotowana i potem rozcieńczana jest przy poleniu z wodą, nie?
No, to jest takie te minimalne, to jest taki zakwas jakby, nie?
No dobra.
No, ale herbaciany, no.
I to codziennie.
Codziennie.
Codziennie. Wszystkie gołębie.
Dobra, a do...
I na lot.
No dobra, a do tej karmy jak to idzie? Potem, bo pamiętam, że mówiliśmy o...
Do tej karmy jest blendowane blenderem takim Nutribulletem kupiliśmy. Chiński, ale bardzo dobry, czwarty rok już się sprawdza. I to wszystko trzeba wody dolewać. Kroimy kostkę, buraczki, marchew, seler, pietruszka, korzeń chrzanu, nie, przede wszystkim dziennie pokrzywa, nie?
Pokrzywa.
Pokrzywa i to jest wszystko blendowane, wiadomo.
Pokrzywa ma bardzo dużo magnezu.
Miód, pyłek, takie rzeczy, nie?
To jest majątek pokrzywa dla mnie. Pokrzywa i to jest blendowane w tym blenderze. Wszystko, ale z wodą, wiadomo, bo bez wody się to nie zblenduje. I to się robi taki syrop i to trzyma w lodówce na 3 dni.
A, czyli co trzeci dzień to robicie?
Na 3 dni! Co trzeci w tej chwili, latem to wiadomo, trzeba dziennie, nie?
My jeszcze w zeszłym roku, 2 lata temu codziennie, no ale wiesz, no kurczę, już się też nie chce, trzeba powiedzieć, tak jest.
Codziennie, ale to już wiadomo, nie? No
Nie, lepiej jak to by było dziennie, ale to jest, no to jest nic temu, no, ale 3 dni, bo więcej też nie, bo potem to już też 3 dni to już to max, nie?
ale to w lodówce temu nic nie ma, nie? Bo to jest tak świeże. No. No ale kiedyś my dziennie robili, a teraz, no, latem to częściej jeszcze, bo wiadomo, to kiśnie, nie?
Dziennie, no. No.
No dokładnie.
No, ale jak w lodówce jest, to się nic nie dzieje.
I teraz tak, chrzan, marchew, burak,
Seler, pietruszka,
Pietruszka, pokrzywa.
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 No i do tego miód.
Imbir też czasem tam kupia, nie? Imbir. No i do tego idzie, on tam robi miód, pyłek pszczeli, tran cytrynowy i propolis.
Miód, pyłek, tran cytrynowy i propolis.
I to wszystko jest blendowane.
A, i to wszystko.
Wszystko, ja.
Tak.
Okej. No wow, no inaczej. To jest to, co przed chwilą powiedzieliście. Nie każdy czasowo sobie może na to pozwolić.
Nie, to jak ktoś pracuje, to się nie może na to pozwolić, nie?
No właśnie, dokładnie. To jest pracochłonne bardzo, nie?
Poprosiłem teraz pana Andrzeja i Michała, żeby pokazać i zaprezentować hodowcom w Polsce i poza granicami Polski gołębia, który dzisiaj jest takim unikatowym gołębiem na gołębniku rozpłodowym. Panie Andrzeju, przyniósł pan pewnie tego gołębia 70-70.
70-70, to był taki wybitny lotnik.
Najlepszy lot oddziału.
I najlepszy od nich oddziału i czołowe konkursy wszystko, nie?
Czy to jest hodowcy właśnie ten
O.
I ma
gołąb?
Przepierzi ten gołąb, to wiadomo, teraz jeszcze akurat jeszcze chowie mutki, nie? Jeszcze chowie mutki, bo są cenne i to chowie też.
Dokładnie. Gołąb jest z którego roku?
Ten gołąb jest 14 rok.
14.
Gołąb jest z 14 roku, to 10-letni.
Tak, tak.
Wow, wow.
No już w wolierze kupa czasu, nie? I dzieci jest dużo, dzieci jest lotników dużo.
Dokładnie.
4 lata, bo to już wcześniej.
A bezpośrednio po tym 70-70 będzie coś na aukcji?
Będzie, samiczka.
Ja samiczka takie całkiem późno, bo jedna jest zamówiona dla kolegi,
Ale bezpośrednio córka tego gołębia?
Tak, bezpośrednio córka.
tak, córka będzie, a jedna jest do kolegi, bo były dwie samiczki, jedna jest do kolegi, zostawiono, mam do wysłania, nie?
Uuu. Michał, ty nie pamiętasz numeru tej samicy?
No.
6979.
Ja pierdzielę. 6-9?
79.
Bo to całkiem późno, nie?
Najbardziej dla mnie jest zaskakujące, bo no,
Pod numerem 4 będzie ta samica. Tam będzie opis, wszystko, także tam nie ma.
każdy z hodowców wie, że Michał no niestety nie widzi, znaczy w sensie widzi, ale procentowo pewnie z 10%, tak?
Ani, w tej chwili ani, nie.
Nawet nie?
Teraz już nie.
I chodzi mi o to, że Michał ma mega dużą pamięć do numerów i wielokrotnie, pomimo tego, że zobaczcie, to jest gołąb z 24 roku, czyli młody, i Michał każdy jeden numer pamięta.
Teraz praktycznie nie widzę. No nie, może każdy nie, ale lotniki na pewno te podstawowe, ale no wiesz, musisz się pomagać pamięcią, jak nie masz wzroku,
Każdy nie, ale dużo, mo pamięć. No.
Tak, ale wiesz, chodzi o to, że sam fakt, że młodego, którego zapytałem ciebie, jest po 70-70, od razu powiedzieli, że 69-79, tak?
nie? No. No bo to też jest po takim asie, to się pamięta też te gołębie.
Dokładnie. A na aukcji jeszcze, Michał, co będzie na tej aukcji tak ogólnie?
To będą gołębie po 502 wnuki, po tym tam
Po Louisie Van Loonie, no widzisz, to masz tu, Wiktor, to jest po tym gołębiu będzie, patrz, zobacz.
Aha, ja tam hodowcy podejdę.
To jest syn Louis Van Loona, nie widzisz. Syn Louisa, chyba go przyniesa.
A który to jest gołąb?
Ten nakrapiany.
to
Ten, co wy poszedł.
Ja, co poszedł.
przynieś tu pokazać.
Okej, tylko panie Andrzeju, wie pan, co nie może pan robić? Mówić teraz, bo pan ma też mikrofon. A ja Michała zapytam od razu, co będzie na aukcji.
Aha.
Po tym 16 też będzie, nie?
A.
Okej, Michał, także na aukcji co będzie z takich gołębi unikatowych, twoim zdaniem?
Wnuki takich moich naprawdę wybitnych asów sportowych, czyli 502, Luisa Van Loona, 681 na szablon, Luki 848, super gołębie wydaje dalekodystansowe. Będzie dziki razy Olimpia, nawet dziki w imprezie będzie, no ciekawe gołąbki, naprawdę super gołąbki. Powiem tak, poczty nie chodziły, tych gołębi by już dawno nie było, nie? Aby poczty chodziły.
Dokładnie.
No i tak, taka jest szansa, że naprawdę jest szansa, okazja takie gołębie nabyć. Bo te gołębie praktycznie były zarezerwowane za granicą, ale tak się to wszystko z tymi pocztami załatwiło, że nie szło wysłać, nie? Tych gołębi.
Panie Andrzeju, my teraz gołębia jakiego trzymamy?
Mamy syna 502, Luisa Van Loona. To też jest taki czołowy. I tam chyba jest dziecko, tak?
Ja. A to jest 5, 64 masz w ręce?
Tam jest... Nie, tego mam 16.
To jest dziecko, tak.
No.
Pod numerem 13 będzie.
Czyli 13 gołąb na aukcji.
Tak.
I jaki numer, pamiętasz, Michał?
Nie pamiętam.
Nie, to chyba nie pamiętam.
Nie pamiętasz, ale chodzi hodowcy o to, że akurat robiliśmy w takiej kolejności, że bezpośrednio po tym samczyku, który pan Andrzej teraz trzyma, będzie dziecko na 13 pozycji aukcji teraz, która będzie startowała.
Tak.
Panie Andrzeju, jak pan tego gołębia ocenia?
No bardzo dobry w rozpłodzie. Prawdopodobnie wczoraj dzwonił facet, w Rogowie jest 20 gołąb z tego Luisa Van Loona. Co było ino 30 gołębi na drugim dniu, a na pierwszym nie było ani jednego. Z 507 kilometrów. Twierdzi, że z tego gołębia jest gołąb 20 w Rogowie. Ale nie wiem, to dopiero...
W sensie chodzi o to, że nie, że oryginalny od was, tylko po waszym.
Nie, oryginalny, no po tym gołębiu, tak, po tym gołębiu, tak.
Mhm. Ja najbardziej hodowcy podziwiam z perspektywy na podróże po hodowlach te gołębniki, bo zobaczcie, ile lat te gołębniki mają, a jak one są funkcjonalne. Naprawdę, to jest szok. Dobra, tyle. Dobry lot, dobry lot, panie Andrzeju, zdróweczka dużo dla pana, bo
Dobra, ja dobry lot. Ja nawzajem, nawzajem i wszystkim hodowcom.
pan Andrzej Wiosna,
Szczęścia i zdrowia.
Dużo zdrowia, przede wszystkim zdrowia.
problem jaki u pana jest, to z nogami.
O, z nogami, kolana.
Cały czas temat nóg, a u Michała wiadomo z oczami, tylko Michał to co ja zawsze powiedziałem u Michała, ma taką pamięć, że no Michała nie jesteście w stanie zaskoczyć niczym.
O.
<laughs> Bez przesady.
No, także tyle. Dobry lot i wszystkiego dobrego.
Ja, dobry lot. Dobra.